Siemka ludzie, widzicie, jest bardzo wcześnie. Jest godzina trzecia pięćdziesiąt i zaczynamy nasz dzień. Jak widzicie, chciałem nagrać wschód słońca, chciałem trochę wcześniej nagrać. A jak widzicie, tutaj chmury, chmury idą, tutaj chmury, wszędzie są chmury. Tu nie widzę, widzę na kamerce, widzę, że nie widzę. Ale jak widzicie, dobra, jeżeli się uda, to nagram jeszcze jak będzie później, ale jak widzicie, na razie są chmury. Jeszcze wstaje dopiero słońce, jest zimno. Ale rozpoczynamy w dzień, w którym rozstrzygną się dwa konkursy. Hmm. Ja sobie nie śpię, bo trochę za dużo kawy wypiłem, szczerze mówiąc. Chciałem sobie w grę pograć i musiałem wszystko po prostu poorganizować do tych konkursów. Musiałem posprawdzać escape oraz musiałem powpisywać wszystko i uszykować program, więc przechodzimy. Może jeszcze nie przechodzimy, tylko powiedzmy tak, że ja jeszcze, może jeszcze będzie jeden zrzut za, za kilka, tam za pół godziny, może godzinę. Będzie jeszcze jeden rzut mm, właśnie z takiego czegoś, może jeżeli chmury odejdą i nie będzie po prostu chmur, nagram jeszcze raz, jak to wygląda za kilka godzin. I dopiero przejdziemy na mój zrzut ekranu, więc cięcie. Siemka ludzie, wyszedłem na dwór, tak jest teraz piąta, nie, nie piąta, czwarta, dwadzieścia może, może trzydzieści. Jak widzicie tutaj, um, naprawdę, według mnie, żeby coś takiego zobaczyć, warto jest wstać rano, rano, zobaczcie. Może słońca nie widzę, ale naprawdę, naprawdę fajnie ptaki śpiewają. I z tamtej strony będzie zaraz wschodzić słońce, ale bym musiał jeszcze poczekać. Specjalnie dla was wyszedłem na dwór. Nagrywałem z tego pokoiku. E, a więc, jak widzicie, naprawdę jest fajnie, fajnie, fajnie wyglądają chmury. Mm, fajnie ogólnie jest teraz, bardzo, bardzo przyjemnie. Powietrze rześkie. Ptaki gdzieś tam śpiewają. O, nie, naprawdę chmury, mimo że są chmury i jakoś nie lubię zbytnio chmur, to te naprawdę fajnie wyglądają. Tak, dobra. Więc tutaj już raczej nie będzie więcej ujęć z dworu. Chciałem jakoś szczególnie zakoń- rozpocząć ten dzień z konkursami. Trochę, trochę zimno, ja tu w bluzie jestem. Długi rękaw. Bo trochę poranki są chłodne, zwłaszcza jak teraz nie jest taki upał straszny, ale mówię, um, naprawdę warto jest raczej wstać, bo to, co wy widzicie tutaj na nagraniu, to to nie, nie odzwierciedla tego, co to naprawdę widzę. No więc myślę, że fajnie, fajnie, fajny miałem pomysł, aby rozpocząć ten dzień, w którym mam aż dwa konkursy do mm, tego, no, do rozstrzygnięcia. Hmm, pewnie jak już to oglądacie, to niektórzy już myślą, a obym wygrał, a nie, że się zachwycają, a tylko przedłużam. No niestety. Ale naprawdę jest super.
Dobra, nie przedłużam. Lecimy na mój ekran i pamiętajcie, oba konkursy zaczną się w ten sam sposób. Więc nie dziwcie się, że najpierw zobaczycie konkurs na trzysta widzów, będzie to rozpoczęcie i w drugim konkursie też będzie to rozpoczęcie, więc... A, gdzieś grzmi. Nie. Już nie lubię. Dobra. Dobra, lecimy na pulpit, nie ma co przedłużać. Siemanko, z tej strony um, znowu ja, o. E, tym razem z mojego ekranu przechodzimy do wyników konkursu na trzysta widzów, <laughs> żebym się nie pomylił. Dobra, no to lecimy. Tutaj macie, jak widzicie, losowo uporządkowane wasze niki. E, jest was siedemdziesiąt siedem, więc zaczynamy losować. siedemdziesiąt siedem. Pierwszym szczęśliwcem jest osoba z numerkiem czterdzieści. E, a więc zapisujemy numerek tutaj w moim, mojej, na mojej karteczce. Kolejna to dwadzieścia dwa. Kolejna to trzydzieści sześć. Kolejna to sześćdziesiąt oraz trzydzieści. A więc teraz sprawdźmy, kto miał te numery. Dużo było z zerem, czyli pierwsza, pierwsza osoba to była czterdzieści, numerkiem czterdzieści jest to Kykara trzy trzy trzy. Kolejna osoba z numerkiem dwadzieścia dwa jest to o, Szulec Kuwe, Szulec Kuwe, chyba tak to się czyta. Z numerkiem trzydzieści sześć to jest Kratus trzy osiem osiem. Następnie z numerkiem sześćdziesiąt jest to Jakub Kostek oraz z numerkiem trzydzieści jest to Florekization. Florekization. Mniejsza o to. A więc jak widzicie, macie już tutaj zwycięzców. Zwycięzcom gratuluję. Przegranym, czy tam tym, którzy mi się nie udało wygrać. Nie martwcie się, będzie więcej konkursów na pewno na moim kanale, będzie można więcej wygrać. Osoby pewnie, które nie, nie wiem, nie brały udziału w, w konkursie, pewnie teraz żałują. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, bądźcie na bieżąco z moimi filmami, ponieważ konkursy będą się dość często, myślę, ukazywać. Może kupię kolejne takie mm, kody. Zobaczę jeszcze. A więc to by było na tyle na ten konkurs. Najprawdopodobniej później jeszcze wrzucę kolejny konkurs. Jest strasznie wcześnie, a mi się spać nie chce po tej kawie, więc mm, na razie, cześć i do usłyszenia w kolejnym odcinku i pewnie w kolejnych, w, kole-, w dzisiejszym jeszcze wyniku konkursu na Escape, więc na razie, cześć.